Siema, nowy developer update. Tutaj Swem, ze mną dzisiaj jest Kubold.
Cześć, cześć!
I słyszałem, że wielkie rzeczy są naprawdę, dopiero co teraz wróciłem do komputera i Kubold mi powiedział, że to jest zmiana, której potrzebowałem od dawna, więc nie przedłużajmy, zaczynajmy.
Słuchajcie widzowie, ja tylko zobaczyłem jedną grafikę, która jest na dole, nie będę wam jej spoilerował, ale no jest, jest grubiutko, że tak powiem, jak klasyczek mówi. Dobrze, więc wyszedł devblog, na który czekaliśmy, który został wczoraj ogłoszony, ale nie wiedzieliśmy dokładnie, o czym będzie. Więc nie przedłużając, z fotela reżysera im więcej wiesz. To jest od Aleka Dawsona, czyli tak naprawdę zastępcy e, Game Directora. No i co, lecimy. Cześć wszystkim, wracam z kolejną filozoficzną porcją przemyśleń z fotela reżysera, by omówić ważne cele, jakie stawia sobie zespół Overwatcha. Tym to większa przejrzystość, więcej informacji i większa władza dla was. Oho, i pierwsza graficzka za chwilę, ale zanim. Dane dotyczące głosowania na mapy są doskonałym przykładem realizacji tych założeń w praktyce. Regularnie otrzymujemy opinie od bardziej aktywnych graczy na temat ich osobistych doświadczeń, przez co inni odbiorcy mogą uznać, iż te głosy w stu procentach pokrywają się z rzeczywistością. I co o tym, co o tym uważasz, Sven?
Chcę odpowiedzieć, że wydaje mi się, że wiadomo, są różni typy gracze.
Czy
Jedni grają po sto gier na sezon, drudzy po dziesięć. I teraz w tych danych może być taki problem, że ta osoba, co rozegra sto gier, sto razy zagłosuje na dane mapy, może mieć większy wpływ. I mi się wydaje, że oni chcą temu jakoś zapobiec, nie? Że znajdą, mają jakiś system, że jeśli jeden gracz rozegrał tysiąc gier, a drugi gracz dziesięć gier, to ich głosy będą trochę podobne. O czymś tak, tak bym to interpretował.
możemy przejść dalej, bo już tutaj widzę, że jest ciekawie. W rangach rywalizacji powyżej piątego poziomu mistrzowskiego najpopularniejszym trybem mapy jest kontrola, a zaraz po niej punkt krytyczny i przepychanka. Ale jeśli przyjrzymy się rangom poniżej piątej mistrzowskiej, gdzie statystycznie większość graczy spędza czas, to najczęściej wybieranym trybem jest hybryda, a najrzadszą rozgrywką jest punkt krytyczny. I co uważasz, czy te dane faktyczne...
Niesamowite. To jest to, co chciałem widzieć, ta różnica. Osobiście mogę powiedzieć, w hybrydzie pierwszy najlepszy przykład Kings Row, który wszyscy kochają. Pierwszy czołg jest czasami bardzo ciężki do przejścia, a tak jak widzimy, push, Flashpoint to są tryby, gdzie tych ostrych czołgów aż tyle nie ma. Można bardziej poflankować, coś szerzej zagrać. Personalnie zgadzam się z tymi wybierami. King of the Hill, Push i Flashpoint to są moje ulubione tryby. Jestem ciekawy, jak duże są te różnice, a już widzę, że jest graficzka, czyli to, co miśki lubią najbardziej.
Dokładnie graficzka. Omawiamy graficzkę swym. Jak ją interpretujesz?
Dobrze, zobaczmy. Average map vote scores, czyli to, ile punktów zbiera mapa. I teraz mamy pokazane poniżej mastera i powyżej mastera. Zobaczmy, gdzie jest najwyższa różnica. Najwyższa różnica z tego, co widzę, Kubold, na hybrydzie jest prawie o połowę, nie?
Tak, tak.
To jest to, co mówiłem, że hybryda, też lubię ten tryb gry, ale pierwsze punkty na hybrydzie są bardzo często mocnymi czołgami, przez które się nie da przebić. Co z drugiej strony widzę, że Flashpoint w sumie jest jeszcze większa różnica. jeden do dwa przecinek cztery.
Wow, to to jest naprawdę duża różnica.
Ale osobiście rozumiem, bo Flashpoint, nie wiem, jak ty, Kubold, uważasz, ja na Flashpoint nadal ma ten problem, że jest trochę nieczytelny dla tych nowszych graczy, co mniej grają. Gdzie jest następny punkt, gdzie iść, wiesz, te mapy są troszeczkę chaotyczne.
Typowe rozeznanie, tak, tak, tak.
Ale osobiście lubię Flashpoint. Po zmianach, jakie są, to uważam, jest dobry typ gry, który się dobrze znajduje w tym wszystkim. A i to, to, co mnie najbardziej dziwi, spodziewałem się, że chociaż jeden tryb będzie miał podobną ilość, wiesz, głosów. A nie widzę że, że takiego. Wszędzie są różnice.
Z tego co widać, to kontrola, czyli King of the Hill, jest na takim samym poziomie.
A właśnie te dwa paski dziwne są, widzisz?
Więc
W obu miejscach jest dwa przecinek cztery napisane, ale ten dla Master...
powinno być to równo, może błąd graficzny.
No.
Ale to jest to, o czym ostatnio rozmawialiśmy, że kontrola, czyli King of the Hill, jest tak naprawdę najbardziej zbalansowane ze wszystkiego. I tutaj mamy przykład tego i dowód, że gracze z tych wysokich dywizji i z tych niskich dywizji ją zawsze wybierają praktycznie. Na takim samym poziomie.
No, czy zawsze nie powiedziałbym, no zobacz, wiesz, tutaj na poniżej Mastera to masz dwa przecinek cztery, a taka hybryda ma trzy przecinek pięć, potem Escort ma trzy przecinek jeden. Więc tak samo często wybierają, ale bardzo się cieszę, że widzę te dane.
Hmm.
Mam nadzieję, że zobaczymy map specific. Może tego nie będzie, ale dla mnie to już i tak jest dużo informacji, bo to twórcom jasno mówi, musimy Flashpointa naprawić, ale te dwa reworki, które zostały wprowadzone, no nie wiem, Kubold, ile ty grałeś, ja super dużo nie grałem. Bardzo mi się podobają reworki do tych dwóch startowych map na tym trybie.
Jak najbardziej. Były one w miarę potrzebne, nie aż tak, ale upiękniły te, upiększyły te mapy i stały się one takie bardziej, że tak powiem, swobodne. O, o to mi chodzi.
To jest.
Ale też co warto zauważyć i co warto dopowiedzieć widzowie, to faktycznie te nowe tryby, czyli Push i Flashpoint, są grane powyżej Mastera o wiele częściej niż poniżej Mastera, więc jest jakaś zależność.
I co, no myślę to tyle, możemy dalej scrollować.
Tak, możemy przejść dalej. Jeśli jesteście w srebrnej randze i sądzicie, że zawsze gracie na mapach hybrydowych, a wasi znajomi mają rangę mistrzowską i uważają, że rzadko widzą mapy hybrydy, to obie strony mają rację, bo opierają się o rzeczywistość stworzoną przez wasze własne środowisko Overwatcha. To środowisko tworzy wokół was rzeczywistość, która jest całkowicie zgodna z faktami, przynajmniej z waszej perspektywy. Czyli tutaj potwierdzają, że to jest nasz wybór. To, co my wybieramy na każdej randze. I czy uważasz, że tak jest?
Znaczy, no nie do końca nasz wybór, tylko tego, co nasi sojusznicy wybierają, nie? A tu jest, powiedziałbym, taka duża mądrość, że każdy w Overwatchu, czy w życiu nawet prawdziwym, siedzi w swojej bańce i w każdej bańce to troszeczkę inaczej wygląda. Więc powiedziałbym, taki filozoficzny przekaz tutaj poleciał niezły, że to, co uważasz, to, co widzisz, kształtuje środowisko, w jakim się znajdujesz.
Też prawda, no właśnie takie filozoficzne przekazy zawsze są fajne.
Więc...
Dobrze, lecimy dalej.
Mhm.
Często bierzemy to pod uwagę, wprowadzając kolejne usprawnienia i zmiany w Overwatchu. Niektóre zmiany, takie jak dostosowanie balansu, mogą wydawać się dziwne, jeśli nie znajdujecie się w przedziale rang, których dotyczy ta konkretna poprawka. Mając to na uwadze, zastanawialiśmy się, co możemy zrobić, aby poszerzyć waszą perspektywę.
To jest coś, od czego od zawsze potrzebowałem, bo no ja jestem do góry, są osoby, które są na dole, nagrywając te balanse czasami widzę komentarze, że się odkleiłem, coś czego nie widzę i to jest to, że ja mam tylko część perspektywy.
Oho.
W LoLu, z tego co widziałem, dosyć ciekawie jest to rozwiązane, bo oni otwarcie piszą, ta postać zbyt performowała na niskim elo, tutaj za wysokim, że takie notki czasami się pojawiały i tego mi bardzo w Overwatchu brakowało, ale czuję, że da się to w inny sposób za- załatać i mam nadzieję, że tutaj to będzie zaadresowane.
Nauka i odkrywanie. Może zdradzę teraz swój podeszły wiek, ale pamiętacie czasy, kiedy odpowiedzi na wszystkie pytania dotyczące nowej gry nie były dostępne od razu? Tak, pamiętamy.
No ja pamiętam, oczywiście.
Dalej.
Neta nie miałem w domu.
Kiedy chodziłem na lokalne turnieje bijatyk i ktoś pokazał nowego kombosa, wszyscy poznawaliśmy go na miejscu jako społeczność i dodawaliśmy do naszego repertuaru. No, to akurat się zgodzę. Kiedyś właśnie można było tak live przeżywać te wszystkie wydarzenia, a teraz jest to takie bardziej digitalne i to tak czasami nam troszeczkę obok przechodzi, niektórzy się dopiero dowiadują po czasie. No, kiedyś, kiedyś to było po prostu.
Osobiście mogę dodać tutaj, że jako nerdzik kompetytywny bardzo wiele gier sobie zniszczyłem, że jej nie odkrywałem, tylko od razu w neta klipowałem najlepsza postać do zaczęcia, nie wiem, najlepsze bronie w Seven Days to Die, wiesz, jakie perki pikować. To bardzo dużo odbiera i z drugiej strony sprawia, że dużo łatwiej jest wejść i mieć od razu wysoki poziom, bo ty możesz wygooglować, ok, to trzeba robić, tak trzeba robić, więc gry kompetytywne przez to, że poradniki są tak dostępne, stały się dużo bardziej spocone i ten próg wejścia jest wyższy.
Możemy lecieć dalej. Z biegiem lat wiele się zmieniło, ale jako projektanci nadal lubimy poszukiwać nowych wrażeń poprzez zgłębianie nowych możliwości odkrywania.
Hmm.
Rzeczone możliwości odkrywania to czas, jakiego potrzebują gracze na rozgryzienie najlepszych sposobów radzenia sobie z dużymi zmianami, takimi jak nowe atuty lub nowi bohaterowie. W tym okresie wszyscy się uczą i nie istnieją jeszcze najbardziej zoptymalizowane konfiguracje. Sytuacja może wydawać się nieco chaotyczna, ale to właśnie sprawia, że możliwości odkrywania są tak wyjątkowe. Możliwość odkrywania to mój ulubiony moment w grach. Wszyscy rzucają teoriami i pomysłami, aby sprawdzić, co będzie się dziać, a eksperymenty prowadzą do innowacji, które mogą nawet zaskoczyć i zainspirować nasz zespół. I to są moim zdaniem sigma słowa. O to właśnie w tym chodzi moim zdaniem. Tutaj Alec Dawson podał przykład którego chciałem, żeby kiedyś miał zastosowanie do Overwatcha. Że coś wychodzi i nagle wszyscy nie wiedzą, o co, o co chodzi, prawda? Nagle wszyscy myślimy, jak, co do czego pasuje, jak to grać z czym, a nie, że wcześniej mamy jakieś informacje szczątkowe i już możemy sobie robić jakieś tam buildy, przemyślenia, team compy i tak dalej. Nie, po prostu wychodzi dana nowość, wszyscy się na nią rzucamy i wszyscy w jednym momencie myślimy. I uważasz, że takie coś jest dobre, czy niezbyt?
No, mamy dwa typy gier. Z jednej strony jest C S, które jest szachami e-sportu, gdzie tam się nic nie zmienia, gdzie jedna ławka na mapie to jest o nie, nie da się grać czy coś, a z drugiej strony mamy gry, gdzie potrzebujemy tej świeżości i Overwatch zawsze dla mnie był gdzieś po środku. Ogólnie jestem trochę sceptyczny do takich nowości, ale sam się przekonałem, nie byłem fanem perków, one stały się niesamowite przyjemne. Jestem ciekawy, jakie zmiany będą w tym sezonie osiemnastym do nich, więc jestem za takimi wielkimi zmianami. Tylko liczę na to, że umiejętności mechaniczne i to, że ktoś zna tą podstawową wiedzę, czyli tam, że Tracer ma trzy blinki, zna i tam cooldown recalla, że to cały czas będzie do przodu, a nie, że wprowadzimy sklep, tak jak ze stadium do podstawowej gry i ktoś będzie mógł zbudować postać dziesięć razy lepiej niż drugi gracz. Więc jestem za takimi zmianami, ale żeby one były ze smakiem wpasowane i na razie to wychodzi bardzo dobrze.
Czyli zgadzamy się.
Tak jest.
Media społecznościowe mogą być bronią obosieczną, jeśli chodzi o to odkrywanie. Nic tak nie jednoczy społeczności jak wspólne rozwiązywania tej samej zagadki, a wypróbowanie nowych strategii ze znajomymi i członkami drużyny, dlatego rozmowy po wprowadzeniu ważnej aktualizacji są zawsze niezwykle interesujące. Z drugiej strony zawsze wydaje się, że trwa wyścig, w którym celem jest rozszyfrowanie nowej poprawki, a wiele osób przedstawia swoje rozwiązanie jako najlepsze.
No tutaj kij we mnie jest wsadzany, nie? Jak nagrywam ten balans, to próbuję pomyśleć, okej, ta zmiana co robi, czy ta postać teraz jest grywalna, czy nie jest grywalna. I ja lubię to robić, i, ale zgadzam się, że to, że siadasz, od razu myślisz, jak tutaj coś i każdy to próbuje rozpracować, to zabiera zabawę, nie testujesz tego, tylko po prostu od razu wchodzisz, o Hanzo jest meta, bo dostał trzy bufy i odbiera to tej in-, innowacyjności, zainteresowania tą grą, więc tutaj mówią obiektywną prawdę. Tak po prostu jest.
Nie, niekoniecznie jest to, niekoniecznie jest to coś złego.
I każdy próbuje swoje.
To zrozumiałe, że ludzie poważnie zastanawiają się nad tym, w co grają i kombinują, jak osiągnąć jak największy sukces. Jednak przyjmowanie gotowych odpowiedzi zamiast szukania własnych rozwiązań wiąże się z ryzykiem. Możecie ograniczyć własne możliwości odkrywania, a zatem i radość płynącą z tego procesu. No i tutaj to się zgadza jak najbardziej. Kiedy,
I tu mu-, mówię, jest ta różnica w podejściu. Sorry, że się wetnę, ale ja lubię, w-, no gram swoimi postaciami, wiem jak one działają i troszeczkę Overwatcha jak C S-a traktuję, gdzie tych zmian no jakoś dużo nie chcę i się dobrze czuję w tym, co jest, ale widzę, że te zmiany są potrzebne i to akceptuję.
Kiedy informacje są dostępne dla wszystkich w równym stopniu, możliwość wyrobienia sobie własnej opinii jest również rozłożona równomiernie.
Dobrze, widzowie. To było takie krótkie podsumowanie akapitu, no, który jest taki poboczny.
Tak, on wiele nie wnosi, ale podoba mi się proces myślenia, który został pokazany. To jest tłumaczenie, dlaczego będą dane rzeczy robione. Nie wiem jak ty, Kubold, ja takie zapychacze od czasu do czasu lubię, bo potrafię sobie wyobrazić, co oni chcą zrobić, jaki jest ich zamysł.
I teraz, widzowie, przechodzimy do akapitu, który jest najciekawszy. Naprawdę. Tutaj już jedziemy. Całe clue, jeżeli chodzi o ten devblog. Uzbrojenie w prawdę. Dostarczanie wam większej ilości danych na temat Overwatch w czasie rzeczywistym może zmniejszyć nasze możliwości odkrywania nowych rozwiązań, ale nasz zespół jest gotów podjąć to ryzyko z nadzieją, że większa przejrzystość pozwoli wam lepiej zrozumieć, czym się zajmujemy i dlaczego to robimy. Czy można to zrobić, ułatwiając dostęp do możliwości odkrywania? I uwaga, odpowiadam przedwcześnie, jak najbardziej. I oni też potwierdzają, tak nam się wydaje. Wspólnie z zespołem Battle kropka net pracujemy nad nową stroną internetową Hero Stats, która będzie zawierała informacje, na które z niecierpliwością czeka wiele osób. Wkrótce wszyscy będziecie mogli analizować współczynniki zwycięstw, statystyki wyboru i inne szczegółowe dane. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, jak społeczność wykorzysta te wszystkie piękne liczby. Oto zapowiedź od naszego zespołu z danymi zastępczymi, nieprawdziwymi. Mamy to!
No jest to feature, o który pragnąłem, żeby był w tej grze od samego początku, bo no obecnie jest overbuff, który nie jest wspierany, bo nie może zbierać statystyk z kont, które są uznane jako prywatne. I tak jest, i teraz zobaczmy, co jest do wyboru.
To było giga potrzebne.
A że będzie konsola, region, mapa, bardzo dużo informacji.
Mamy
To jest tylko ciekawe, czy będzie stadium, ale na stadiumie bym powiedział, aż takiej wagi to nie ma.
bardzo dużo informacji. I widzowie, tutaj właśnie Blizzard napisał, że wyświetlane dane nie są rzeczywistymi danymi z gry i służą wyłącznie celom demonstracyjnym. Czyli to w ogóle nie ma jakiegokolwiek zastosowania, żeby to analizować, jak coś, nie?
Tak jest.
Jest, można analizować to, co jest wyżej, czyli role, game mode, map, region i input. Czyli na czym gracie, na jakim regionie, jaka mapa, na jakim game mode. Takie coś. Dobrze, lecimy dalej. Oprócz możliwości pozyskiwania danych online, chcemy również udostępniać Wam więcej informacji w grze Overwatch. Nie chcemy zdradzać zbyt wielu szczegółów dotyczących sezonu osiemnastego, ale jedną z funkcji, która naszym zdaniem bardzo Was ucieszy, jest panel zaawansowanych informacji. Zastanawialiście się kiedyś, jaki jest zasięg broni Cassidy'ego lub dokładna wartość obrażeń zadawanych przez strzały w głowę z łuku burzy Hanzo? Wkrótce się tego dowiecie, bez potrzeby opuszczania klienta gry. Wszystkie szczegóły znajdziecie w kolejnych wiadomościach od twórców.
Gra w końcu, w końcu to jest coś bardzo potrzebnego, bo Blizzard zawsze myślał, że gracz jest taki głupiutki, on nie musi dokładnie wiedzieć, a wielu ludzi nie wie, gdzie szukać tych informacji. I to jest bardzo ważny zasób, aby wprowadzić nowego gracza, że on, okej, ta postać mi się podoba, ile ona obrażeń bije, jakie są cyferki, to jest coś, co jest wielką wygraną. Nie da się tego określić, bo pozwoli to nowemu graczowi wejść do tego świata i poznać go bez wychodzenia jakiejś Wikipedii, coś, grzebania, jakieś filmy. Wszystko masz w grze bez wychodzenia. Ja wiem, że dla niektórych może się wydać, e, pierdzielisz swem, co ty tam, ale naprawdę są osoby, co lubią sobie zobaczyć te cyferki, dlaczego tu zginąłem, jak to się dzieje. On teraz będzie można sobie wszystko sprawić. Wielkie W.
I to już, widzowie, było zapowiedziane wcześniej, a dokładniej podczas lutowej prezentacji Spotlight, którą sobie wspólnie oglądaliśmy na Aces Showdown. I tutaj teraz pojawi wam się klip, jak to było zapowiadane.
I was challenged to list the top ten things I wanted to work on. Back then, we chose the ping system from that list, but today we're building my number one, and that's improved hero information. In a game about mastery like ours, equipping players with the knowledge they need to improve is one of the most useful services we can provide as developers. That's why we're adding detailed stats to the hero information screen that show damage, cooldowns, ranges, and perks.
Dobrze, możemy lecieć dalej. Dodatkowo, zapoznanie się z konkretnymi danymi, z których korzysta nasz zespół, może pomóc Wam lepiej zrozumieć zmiany balansu i poprawki, które czasem nie mają bezpośredniego zastosowania w Waszym środowisku Overwatch. Pamiętajcie, że zmiany balansu nie opierają się wyłącznie na danych, są one wynikiem połączenia intuicji, opinii użytkowników oraz tych danych, ale powinno Wam to pomóc w zrozumieniu, jak wyglądają owe dane w momencie podejmowania decyzji.
Tutaj mam do powiedzenia dosyć dużo, bo jak byliśmy na Majorze z Overwatcha, pamiętam podczas rozmowy z deweloperami Overwatcha, oni, oni, oni powiedzieli nam, że jeśli postać ma zerowy playtime, ale ma ok win rate, oni i tak ją zbuffują, żeby ludzie jej spró- ją spróbowali.
Tak, w Sztokholmie.
Czyli postać na papierze może być mocna, dostanie i tak buffa, ja w balansie będę na to narzekał, ale w przyszłości będę mógł otworzyć tę stronę i zobaczyć, o, ta postać ma zerowy playtime, więc no może dlatego ją zbufowali, żeby ktoś nią grał.
Zależy nam na tym, by Overwatch pozostało grą przystępną i łatwą do opanowania dla nowych graczy, ale nie oznacza to, że ci, którzy chcą poznać bardziej szczegółowe informacje, nie będą mieć takiej możliwości. Wraz z zespołem uważamy, że lepiej jest mieć dostęp do wszystkich informacji, abyście mogli sami zdecydować, jak je wykorzystać, aby poszerzyć własną perspektywę oraz wiedzę i podnieść poziom swoich umiejętności w Overwatchu. I to jest to. Czyli po prostu wszystko dla wszystkich. Informacje publikujemy i każdy sobie z nimi zrobi co chce, ale ważne, żeby te informacje były pełne. I jak uważasz, czy to jest dobry ruch?
Niesamowicie dobry, to jest coś, czego tak pragnąłem i chciałbym się skupić na pierwszym zdaniu ostatniego akapitu, że przystępna dla nowych graczy.
I to jest słowo klucz. To jest jakby serce Overwatcha, że ktoś może to odpalić, sobie pograć, ale jak są takie nerdziki jak my, możemy sobie cyferki odpalić. Naprawdę to jest zwykły post. My z Kuboldem wiedzieliśmy, że się dzisiaj pojawi. Ja nie miałem żadnych oczekiwań. Jakieś może, wiesz, Heroes Ban staty, ale to, co tu pokazali, jest przepiękne. Do tego potrzebowałem tak bardzo. I nie wiem, jak tego było. Od sezonu na sezon, te ostatnie sezony od w tym roku, naprawdę Blizzard moim zdaniem robi porządną robotę z Overwatchem. Te rzeczy, co się pojawiają, to, to są małe upgrade'y, małe upgrade'y, ale jak, nie wiem, byśmy zrobili podsumowanie tego roku, to tyle wspaniałych rzeczy się pojawiły, to jest kolejny dodatek. Może, możecie się ze mnie śmiać w komentarzach, że teraz glazuję Blizzarda, że kocham go i możecie, nie wiem, hashtag łysy w komentarzach, dam wam serduszko, ale naprawdę cudowna informacja, to jest, nie widzę żadnej złej rzeczy tutaj związanej, bo jak ktoś tego nie chce, nie otworzy, może mieć totalnie wywalone. Ale jak ktoś się interesuje, to może zobaczyć, oto ma taki win rate i ja wiem, że nagrywając kolejne balanse, jak wyjdzie ta strona, będę mógł sobie otworzyć. Ej, czemu dostało to takiego dziwnego buffa? A nie jest grane, może w brązie nie daje rady. No cudowne informacje, miód na moje uszy i tutaj mógłbym spokojnie, uważam, devblog S. Bardzo mądre rzeczy są przekazane.
To jest moim zdaniem totalne S, jeżeli mielibyśmy stawiać go w jakimś tierze. I to, co wspomniałeś, w samej grze się dużo dzieje, ale również Blizzard się niesamowicie ogarnął pod względem społeczności. My coraz więcej wiemy, coraz więcej takich informacji jest w formie blogów, w formie developer update'ów, które naprawdę mają jakiekolwiek znaczenie. I ten dzisiejszy blog jest kolejną, kolejnym dowodem na to, że jednak da się, że jednak Blizzard może potrafić i może coś zrobić w kierunku społeczności, żebyśmy byli tym zainteresowani. No i dobrze widzowie, to już jest tyle. Dzięki za przeczytanie, jak sam Alek tutaj napisał. Podsumowując, dostaliśmy dane dotyczące wyboru map, czyli Average Map Vote Scores, które jak oceniasz swem ostatecznie?
Nie mam jakiejś decyzji, liczyłem, że będą specyficznie mapy pokazane, które nie są wybierane, ale najbardziej mnie dziwi, jaki jest rozrzut między graczami od mastera w górę i w dół, ale ciekawe są, o tak.
Kolejny akapit to było takie no bardziej filozoficzna strona, czyli jak media społecznościowe i jak w ogóle nasze odkrywanie gry działa na możliwości jej właśnie odkrywania ulubionych momentów, nowości i tak dalej, więc to jest taki miły, przyjemny smaczek, ale nie jest on jakoś gigantycznie ważny w kontekście samej gry, prawda? I ostatni akapit, który jest po prostu eską, totalną eską plus.
No tak.
W końcu będą te pragnione dane, na które czekaliśmy od tylu, tylu lat. Czyli będziemy mogli sobie zobaczyć pick rate'y i win rate'y wszystkich postaci na wszystkich trybach, z tego co wiemy. Na pewno Quick Play, Ranked, może Stadium. Będziecie mieli filtrowanie map, filtrowanie regionu, input, wszystko. Dlatego tym miłym akcentem możemy powiedzieć, że w końcu Blizzard to udostępnia i w końcu to będziemy mieć. Ale kiedy? Niestety nie wiadomo. Napisali, tak jak wcześniej wspomnieliśmy i przeczytaliśmy, że pracują nad tym. Ja się spodziewam, że może do końca roku to wyjdzie, choć nie byłbym taki, taki pewien, prawda?
No moim zdaniem tak wielki system mógłby być wielką zmianą, która się dzieje co roku, ale ona nie dotyczy gry bezpośrednio, więc nie nastawiałbym się na ten rok. Bardzo bym chciał taki prezent na święta dostać. W ostatnim sezonie.
Jak najbardziej. Dlatego widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, a my przypniemy wam serduszko. Jak się zapatrujecie na te nadchodzące zmiany, jeżeli chodzi o nową stronę internetową, o te dane, które Blizzard nam opublikował dotyczące wyboru map, a tak naprawdę trybów map. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Dziękujemy za obejrzenie, mówił do was Kubold i...
Swem, papa! Gry, gry.